To już trzeci film, proszę zobaczyć. Roik sobie siedzi. Pięknie. Powoli wchodzi do wnętrza. Na przedniej desce ula widać ich no przynajmniej trzy tysiące. Matka już weszła do wewnątrz na pewno. Roik zaczyna się rządzić w nowym ulu. Tutaj mamy sporo pszczół na górze, które muszą dopiero wejść. Uwiązały się na zewnątrz. Jeszcze nie są do końca pewne, czy tutaj zostaną prawdopodobnie, jak się wiążą na zewnątrz, bo tak to już by się do pracy wzięły.